Moje uszanowanie, z tej strony Zoe ga daisuki. Stwierdziłem w sumie, mam jeszcze parę tych terrariów nadrzewnych, pora rzucić te nadrzewniaki do domków. Ogólnie zastanawiam się, czy zrobić odcinek z ogarniania hodowli, czyli karmienie. Akurat mam dwa dni wolnego, więc myślę, że mogłoby to było coś takiego zrobić. Dajcie mi tylko proszę w komentarzach znać, czy chcecie coś takiego, bo to raczej nie będę tam za dużo mówił, po prostu będzie to jakieś po prostu rzucanie karaczanów do pająków, jakiś atak ewentualnie nagram. Nagrywa się to długo i cała praca na hodowli wtedy trwa dłużej, więc nie wiem, czy te dwa <laughs> dni wolnego mi starczą wtedy. Natomiast to zależy od was, czy chcecie taki odcinek, czy nie. Daję wam wybór. Dzisiaj przekładanie ptasznika śnieżnego Heteroscodra maculata. Więc, żeby was nie okłamać, tutaj znajduje się owy pojemnik z pająkiem, o którym mowa. Na celowniku dzisiaj jest Heteroscodra maculata. Występuje, występuje ona w Afryce, ma bardzo silny jad i jest to jedyny ptasznik, który chciałbym, żeby mnie ukąsił. A dlaczego? Tego wam nie powiem, <laughs> dlatego że YouTube by mnie zbanował. Yy, temperatura tutaj waha się, yy, ogólnie wahanie temperaturki, powiedzmy, że ogólnikowo mogłoby być takie dwadzieścia siedem stopni w dzień, ze spadkiem w nocy, oraz pająk ten preferuje wysoką wilgotność. O silnym jadzie świadczy fakt, że występuje on w Afryce, dokładnie w rejonach Togo i Kamerunu. I jego pojemnik jest już y, brzydki. Bardzo brzydki. Do tego. Ach. Hahaha, pokazuje brzydki, brzydki pojemnik. <laughs> Przepraszam, koleżanka napisała coś śmiesznego, nie mogę śmiechu powstrzymać. Brzydki jest ten pojemnik, no. Przerzucamy to do terrarium, no. Będzie tam namnożenie za chwilę. Przepraszam, ja muszę sobie zrobić przerwę, nie? Bo właśnie na Messengerze mi się coś śmiesznego wyświetliło. A więc proszę Państwa, chciałem tylko oznajmić, że jestem wspaniałym youtuberem, który napełnia każdego, na każdym filmie oto takie customowe terraria, które możecie sobie zamówić, jeśli chcecie. Natomiast dzisiaj nie napełnię tego terrarium, bo nie straciłem przyrząd do napełniania tego terrarium. A, tu jest. Ha, ha, jest to y, warzywniaki pomidorowa. Pomidorki. Warzywniak. Warzywniak pomidorki, spierdonki, codziennie wysokie ceny. Bierzemy tutaj z wiaderła włókno kokosowe, które jest już rozdrobnione. Kurde, zapomniałem szybko otworzyć. Fuck my life.
No, jak widzicie, mam dzisiaj dobry humor. Kij z tym, że przegrałem sobie rundę w Lola. To ogólnie to, czy ja mam dobry humor, czy zły, kręci się wokół tego, czy wygram, czy przegram. Ewentualnie, czy zobaczę sobie fajny odcinek, czy nie fajny odcinek. A tak się składa, że dzisiaj zobaczyłem kozacki odcinek z Rent a Girlfriend. Polecam anime do tych, co lubią romanse. Nawet mangę mam, mogę wam w sumie pokazać kiedyś na kanale Rozkoszny Otaku, jak wygląda moja kolekcja mang. No i mamy tutaj ładnie włókno kokosowe. Dajmy jeszcze tutaj miseczkę śmierci. Jest to teoretycznie miseczka na wodę, ale z drugiej strony może być to, jak się okazało, śmiertelna pułapka. Takie jakby trapy stawiacie w grze Impostor. W każdym razie wygląda nawet tutaj ok. Już właśnie się przypomniałem, co chciałem zrobić. Ogólnie zastanawiam się teraz, nie? Bo jakby ja, ja nie ukrywam tu, no kurde, jestem youtuberem. Czy ja mam płat? Tego nie chcę używać, ale to... Ja muszę zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, bo ja teraz nie widzę tu nic. A, moje oczy, ała! Fuck. Dobra, jak ja mam to wziąć do ręki? Dobra, tak to wezmę do... A, jednak fajne to jest. O, takie, takie coś będzie. Miała makulata. Będzie git. Dobra, to bierzemy to. I robimy... Robimy terrarium. Ogólnie, y, dlaczego tyle tnę filmów? To już wiecie, dlatego że <laughs> robię to po części na spontana. Mega się zapominam. Taki ładny płat korka. Pierdzielamy go tutaj. Ale to jest małe, niskie to jest. O M G. Się okaże za chwilę, że mi się skończą te korki. Ale serio mi się skończą, to lipa będzie. No, w każdym razie mamy coś takiego. Ładnie to tutaj damy. O, gitarka. Takie coś. A to jest do nadrzewnego, kurde, będzie mu dobrze w tym, kogo ja oszukuję, to jest makulata, Heteroscodra, kurde. Swoją drogą mia, ma ona y, brzozowy płat, który jest przeze mnie impregnowany. No tam kurde, no wiecie, co to jest za impregnacja, polewasz to wodą i jest wszystko git. No jeszcze tylko wciepnę to narzędzie śmierci. Tutaj oto w to miejsce. Moi drodzy Państwo, jeśli myślicie, że miseczki z wodą nie da się zepsuć, to wyobraźcie sobie, co teraz zrobiłem. Czy zdajecie sobie Państwo sprawę, jakie to jest płytkie i jakie może mieć to za sobą konsekwencje?
Właśnie zaczął grać telefon mojego ojca, który nie wiem gdzie jest, ale myślę, że jako wspaniałemu youtuberowi nie przeszkodzi to w nagrywaniu wspaniałego filmu do moich wspaniałych widzów. Oczywiście robię sobie teraz wszystkiego jaja, bo mam dobry humor. Lejemy jej tutaj wódki, przecież to polska y, Heteroscodra maculata. Nie będziemy tutaj y, udawali, że y, trunek, jakim, y, jakim tutaj y, leję pająkowi do terrarium, to woda, gdyż nie jest tak. Właśnie staram się papugować pewną osobę bardzo fajną, która memy są z nią i ogólnie Makłowicz. A teraz, proszę Państwa, mydełko, które jakiemuś żulowi. Mamy tutaj ptasznika, który nazywa się Heteroscodra maculata. I najpierw jednak papryka, damy tutaj takie coś, szybki z terrarium. Ogólnie ja sobie bardzo lubię robić jaja z wszystkiego. Lubię, kiedy jest fajnie i śmiesznie. I dobrze, że mi się przypomniało właśnie coś. Bo nie mam, wiecie czego, tego, tego... Kurde, jednak mam. O, dobra, to nieważne, nie było pytania. Kurde, dobra, więc tak, mam coś takiego. Oczywiście muszę pamiętać, żeby nie zapomnieć pokazać wam tego majestatycznego pająka, jakim jest Heteroscodra maculata. Ogólnie powiem tak. Myślicie sobie pewnie, co on wyprawia? Przecież on jest kurde na... Nie jestem. Po prostu mam dobry humor. I ten, właśnie przerzucam sobie Heteroscodrę maculatę. Powiem wam jeszcze tak. Ogólnie to ufam temu pająkowi, bo nie zrobił mi tutaj nigdy jakiegoś takiego konkretnego szajsu, że mógłbym się obawiać o swoje życie. Natomiast, jak zawsze ja mawiam, trzeba zachować szczególną ostrożność. Tak jak mówi polskie prawo, podczas wyprzedzania pojazdów należy zachować bezpieczną odległość. Właśnie tykam sobie tutaj tą y, jakże majestatyczną Heteroscodrę maculatę. Państwo jeszcze nie widzą, natomiast ona przychodzi tutaj elegancko mi i właśnie się zatrzymała, ale ja nie chcę, żeby ona mi się zatrzymała, ja chcę, żeby ona sobie gdzieś na ziemię poszła i chciałbym sobie zobaczyć, jak ten pająk majestatycznie wygląda pod światłem reflektorów. Ona natomiast ma inne zdanie, bo no Państwo tego nie widzą, natomiast ona przyjęła pozycję obronną. Niestety, że jestem takim, że tak powiem, youtuberem, jednakże biednym, z małą ilością wyświetleń, nie stać mnie, żeby kupić normalny statyw, taki jak na przykład ma ptasznik zając. I co ja mam zrobić z tym pająkiem teraz?
Dobra. Dobra, widzę, że nas chodzi. Yy, mówiłem, ufam temu pająkowi. Teraz damy jej latarę. Pająk się zatrzymał. Ja wyciągnę telefon, o, i pokazuję wam majestatyczność tego wspaniałego stworzenia. Dokładnie tak, jak tutaj widzicie, tak ona wygląda. Co mi o tym powiecie? Powiedzcie, że to jest majestatyczne. No nie no, zarąbisty pająk. Kontrast jaki tu... O, a tu co mówiłem jest brzydkie, no to widzicie co się stało. Widzicie, jaki szpetny jest ten pojemnik. Dobra, daję z powrotem tutaj was na statyw. To jest mój statyw. Niestety nie jestem y, tak wspaniałym youtuberem, że nie zarabiam jeszcze na filmikach, dlatego y, stwierdziłem, nie będę inwestował moich ciężko zarobionych pieniędzy na razie w taką rzecz, jaką jest lepszy statyw. Natomiast wygonimy sobie tego jakże wspaniałego pająka. Miejmy nadzieję, że nic się nie stanie i że ja jako y, wspaniały youtuber y, grona właśnie terrorystycznego obalę mit, jakim jest, że te pająki po prostu są jakimiś dzikimi szatanami, których nie da się okiełznać. Ja tutaj y, Państwu chciałem zaprezentować właśnie, że ona sobie powoli przechodzi. Natomiast trochę się boję ją dalej <laughs> do góry dać. Dobra, przysunąłem to ładnie. I teraz pchamy tego pająka. No tu już czuję, że ona sobie szczeli. Niebezpiecznie. O, patrzcie. Idzie sobie, przechodzi. O, faktycznie biega, no ale normalne, że opuściła sobie domek, tak, i biega. No i oto tym sposobem nasza Heteroscodra maculata poleciała sobie tutaj oto w ten róg. Jeszcze wam pokażę jedną ciekawostkę, tylko muszę najpierw tutaj zrobić przejście, bo nie mogę tego, wiecie, jestem w stanie przejść przez ten bajzel. Chciałem wam pokazać, że to jest faktycznie, autentycznie samica. Więc dlaczego to nie wygląda mi teraz na samicę? Ktoś mi potwierdził, moi drodzy, czy to jest samica? Jeszcze raz. Więc tak by się prezentowała w nowym terrarium Heteroscodra maculata, ptasznik śnieżny.
Na sam koniec y, pragnę Państwu przypomnieć, że jestem superbohaterem! Jestem, jestem, jak to było, yy, jestem Supermanem. Yo! Patrzcie, jakie mam zajebiste, ogolone fryzurkę, nie? Teraz, kurde, każda foczka moja, tak biorę lasso i, i wyrywam. No i w każdym razie zapraszam jeszcze Was serdecznie na Discord Mangozjebawki. Jest to pierwszy link na dole w opisie. Jest to Discord o tematyce anime. Dlaczego wspominam o tym na gronie terrorystycznym? Dlatego, że jest tam też taka zakładka jak zwierzątka, na którą w sumie odsyłam grono terrorystyczne, a ci, którzy interesują się tematyką anime, zapraszam na pozostałe tam, w sumie jak to się nazywa, kanały, tematy, czy kij wie. Tam macie takie podgrupy jakby, nie? No to serdecznie zapraszam na Discorda, ponieważ w zamian za promowanie ich, ja mogę sobie wrzucać tam na Discord. <laughs> Przepraszam, kurczę, to jest śmieszne. A! Wodzu, pozdrawiam cię serdecznie ogólnie. Na tym Discordzie znajdziecie unikatowe rangi prawdziwego admina, którym jest wspaniały jakże wódz Napoleon, który siedzi na dole w gabinecie imperatora. W sumie słyszałem raz, jak rozwiązywał problem na tym Discordzie. <laughs> Jakieś dziecko tam przyszło do kanału, gdzie myśmy siedzieli, zaczął coś tam krzyczeć, klnąć na nas, ktoś poszedł się mu poskarżyć, on przyszedł i co ty tu kurde robisz? Masz bana! <laughs> Nie no dobra, żartuję. Była jakaś tam sytuacja z dzieckiem, ale on mu powiedział, że ma przestać, a dziecko dalej tam jakieś se jaja robiło i nie szło w ogóle gadać. Nie wiem, co się potem stało, nie pamiętam, ale ogólnie Discord spoko, jakieś konkursy tam są. No i w sumie zapraszam serdecznie, sami zobaczycie, co tam jest. W cholerę rzeczy tam jest, to jest dobry, zarąbisty, wielki Discord, więc no tam jest uff, tyle rzeczy. No a ja serdecznie zapraszam na mojego Discorda, na moje social media, yy, na moje inne kanały. YouTube już, kurczę, straciłem wątek. Jak znowu mi ta latara w oczy świeci i, i patrzę na swoje piękne odbicie na tym telefonie, jaki jestem piękny po fryzjerze ostrzygany, kurde, ach, taki, taki kocur jak ja, kurde. Dobra, w każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie, pamiętajcie postawić łapę w górę, bo dzisiejszy odcinek to był for fun. Pokazałem wam, że bardziej posrana nie jest ta makulata, tylko ja. No więc zostawcie łapkę w górę dla mnie, kliknijcie sobie też tam suba, jeśli ktoś nie subuje, jeśli chcecie mnie oglądać. No i w sumie dziękuję bardzo za oglądanie. Nara.